Zadanie pierwsze. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Najmniejszą liczbą całkowitą większą od liczby minus jeden i dwie trzecie do potęgi drugiej jest. No i mamy oczywiście tutaj pięć odpowiedzi. Jak zacząć takie zadanko? Moi drodzy, zaczynamy od tego, że sobie to przepiszę. Teraz zamienię ułamek na ułamek niewłaściwy, czyli mamy minus pięć trzecich, przypomnę, trzy razy jeden to trzy i dodać dwa to pięć. I oczywiście trójkę przepisujemy do potęgi drugiej. Przypominamy, każdy minus, każda liczba zresztą do potęgi drugiej na pewno nie może być ujemna. Minus do potęgi drugiej daje plus, pięć do potęgi drugiej daje dwadzieścia pięć, no i oczywiście trzy do potęgi drugiej to dziewięć. Już mamy te liczby, ale teraz wyciągnę całość, żeby wiedzieć, jaka jest liczba większa od tej, która mi wyszła. Więc ile dziewiątek się mieści w dwudziestce piątce? No, mamy dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem to już będzie za dużo, więc mamy dziewięć, osiemnaście, czyli tak naprawdę dwie dziewiątki. Dwie dziewiątki to jest właśnie to osiemnaście i brakuje nam ile do dwudziestki piątki? Od osiemnastu do dwudziestki piątki brakuje nam siedmiu, więc siedem dziewiątych. I teraz jaka jest najmniejsza liczba, która jest większa od dwóch i siedmiu dziewiątych? No oczywiście liczbą największą, na, najmniejszą liczbą całkowitą, ale większą od tej naszej liczby jest trójka. Trójka to jest liczba ładna, pełna, całkowita, która jest większa od tej naszej liczby. I zadanie skończone.